Przed chwileczką dostałem informację na face, tak, na Facebooku od Rafała Zaborka z USA, bo napisałem do niego, pozdrowienia dostałem i dziękuję jego śliczną buzię. Nie, Rafał, nie nabijam się z ciebie, ale powiem ci, że po prostu tak po koleżeńsku wesoło, no zanim jeszcze kawałek czasu, jak dzisiaj mówiłeś, zejdzie, to ci się buzia troszeczkę, no, zrobi taka ciut ładniejsza, o, bym powiedział. <laughs> Ja też ci powiem, bo tutaj no, wszyscy słuchają, no ale spojrzałem ostatnio, mój bębenek troszkę jest przy tego, także będę musiał chyba coś zrobić, jak to się mówi, to znaczy dwa rozwiązania. Jeść to, co nie powinienem, czyli jak mniej słodyczy, no i trochę łazić albo gimnastykować się. W tej chwili byłem bajorko, znaczy ten staw obszedłem naokoło, obwód całego stawu, znaczy pierwszej części, bo jest mostek i to idzie dalej, oczko jest znów z drugiej strony, czyli to pierwsze oczko ma 900 metrów, czyli dwa razy po 900 metrów sobie spokojnie przeszedłem, nagrałem filmy jakieś związane z tym, Rafał, no i teraz pojadę do sklepu, kupię chyba, bo tak chodzi za mną mizeria z ogórków i pomidorów, żeby sobie zrobić na obiad, że tak powiem, nie wiem, jakieś ziemniaki ugotuję albo coś takiego. Tak to wyszło, że się raczej samemu żywię. Pani jak ma chętkę, to mnie poprosi. Jak nie, to nie i tyle. Takie życie, każdy ma swoje jakieś tam, powiedzmy. Także Rafał, póki co to pozdrawiam. Wracam właśnie do chałupki. Jest nie asfalt, tylko kosteczka układana, także efekty są takie drżenia, takiego elementy w samochodzie, które są już wypracowane, znaczy te ozdobne, wewnętrzne. To też ładna kobieta tam szła, no ale nie wypada zaczepiać. Dużo, dużo młodsza jest, ale samodzielnie, sama w ogóle, albo mamuś, znaczy się obrączka jest na ręce, zauważyłem, ale samodzielnie, no to tak trochę deczko podejrzane jest, jak to się mówi, nie? Ale dobra, damy sobie spokój, jedziemy i tyle. Tu szkoła po lewej stronie, jeżeli było widać, to za niedługi miesiąc się odezwie, to słynna szkoła, wiele osób tu chodziło. No ja chodziłem w Gdańsku do szkoły. W każdym bądź razie zapomniał się pewnie, bo widzę, że włączył. Mrugnąłem mu, że bez świateł jedzie.
A ja mam na szybie sobie tak, bo akurat byłem w pewnym miejscu, tam był zakaz. Wrzuciłem flagę ukraińską i Caritas, mój emblemat, który zawsze woziłem tam na akcję czy coś takiego. No to jakby mnie tam strażniki gdzieś tam miejskie, to by no, nie zrobiły nic. Policjanty tym bardziej. No także czasami warto, jak to się mówi, <laughs> oszukać. Ja tylko nie zapomnę, mili Państwo, z mojej kariery zawodowej za kierownicą. Był taki okres, że miałem takie przepustki, nawet i w PRL-u, jak to się mówi. Zakaz zatrzymywania postoju, zakaz ruchu i na radarze, gdziekolwiek byłem nietykalny. Znaczy nie na co dzień. Jak jechał dyrektor programu pierwszego Telewizji Polskiej, to zawsze pamiętał, dawał mi, panie Marku, pan włoży za szybę. No i ja tak na widocznym miejscu, bo jako gliniarze czasami przez lornetkę obserwowali, to jak zobaczyli przykładowo, to nawet jeżeli szybkość <laughs> na radarze grubo, grubo było, to jeszcze salutowali. No takie były to zwyczaje, jak to się mówi. Później byłem w radiu, jeździłem w polskim radiu, tam miałem życie, tam miałem szacunek, etc. i w ogóle. I szef mi po prostu tą przepustkę dał. No, mówi, że panie Marku, no niech pan tak za bardzo nie wykorzystuje. Okej, nie ma problemu. To już mogłem się po mieście poruszać, tam gdzieś, gdziekolwiek stawać, mnie to nie obowiązywało, to przestrzegała policja i to strasznie, i inne służby. Także że to było dobre. A najlepiej jechałem kiedyś z dyrektorem. Z Warszawy do Łodzi jest, że tak powiem, o, pan Marcin idzie. Mój sąsiad, bardzo sympatyczny człowiek, młody człowiek, tytuł doktora ma nauk humanistycznych, coś w tym sensie. Dzień dobry, panie Marcinie. No, trzeba się zachować. W każdym bądź razie podjadę, mam rozmowę też. O, miałem do sklepu jechać, to pojadę z drugą stronę, no nie, bo se smaka narobiłem. To muszę sobie kupić, że tak powiem. Nie popuszczę. <laughs> Się zagadałem z wami, mili państwo, i no troszkę tak mówię, że to nie jest wina wasza, broń Boga, tylko moje gapiostwo, że tak powiem. Uff.
Coś będę robić, ulicę czy coś, nie wiem. Jakieś zaznaczenia są zielone i czerwonawe. Kołki powbijane. Także nie wiem, coś będę chyba robić. Zobaczymy z czasem, co to wyjdzie. A ten ciągle siedzi po lewej stronie, ten samochód jest dostawczy. Ciągle ten samochód robi. Nowy samochód kupi. Znaczy już się gwarancja skończyła. A ja miałem renówkę używaną. Rzadko kiedy koło robiłem. Raz w Czechosłowacji mnie złapało. No poszło łożysko, no ale ja jak jechałem w drogę gdzieś za granicę, to zawsze brałem łożysko piasty przedniej, łożysko piasty tylniej. No są problemy, no bo trzeba mieć pracę, wciskanie, ale też można takim czy innym no, młotkiem sobie radzić, no. Tulejki były takie różne i młot taki miałem 5-kilowy. No i to była moja prasa, jak gdyby w razie czego. Dzień dobry, jak tam się sprawuje?
A wyśmienicie po przeglądach, wszystko porobione.
No ja se wreszcie wymarzone kupiłem, mam.
No ja też coś większego, ale też czas na razie.
Ale
Na razie do pracy i do przedszkola to...
to posłuchaj, sąsiad, to na trasie mi pali 3,2 litra na 100 ropy, bo to jest 1,4 HDI.
To jest szeroko, nie chodzi.
Wyświetlacz zmieniłem, kupiłem, dopasowałem, bo się trochę w tym orientuję. Średnie spalanie miejscowe, całkowite, ile w zbiorniku można przejechać, można se żyć teraz, kurczę. Ale u pana to samo można, tylko trzeba ja od razu mówię, z Peugeota z 807, tylko i wyłącznie. Wyświetlacz. Nie trzeba niczego, tylko włożysz, kostka pasuje i później tylko wszystko dosłownie.
I komputer pokazuje wszystko. Muszę sobie pomyśleć.
Czasami można zdobyć, ale ja już dawno nie byłem na tym szrocie, także muszę się wybrać.
A ja tam nie przyjeżdżałem ostatnio.
Ale...
Pojechałem do mamy, to sobie zajrzę.
O, dobra. Pozdrawiam, najlepszego. No, przepraszam, że tego zagadałem, ale to macie akurat. Człowiek, który ode mnie kupił pierwszego mojego Peugeota, niebieskiego, tego, no, jak on się tam nazywa, taki zwykły, no, Peugeot. Model, zapomniałem, wyleć nazwę już, jak to się mówi, określenie. No, ja miałem kłopot tam z pewną rzeczą, mechanik mi powiedział, żeby uważać, a on się przypatrzył, gdzieś tam do kogoś pojechał, do fachowca, blacharza, i podspawali elegancko, to tamto i zrobili, zadowolony jest i summa summarum też mu dużo nie palił, bo tam był silnik 1.2, ten 1.2 to był bardzo udany naprawdę silniczek.
No i jeździ sobie na mojej rejestracji w ogóle. I tak jakście słyszeli, ja jestem zadowolony, bo mam silnik taki a taki. No nie wiem, ja bym chciał Berlingo albo Partnera, no ale weź kup, jak one są trochę droższe te samochody, no. No ale one są większe, o to mi chodzi. O kurczę, rzeczy. No nie pojadę, bo musiało mu się ten skręca, dobra, no. Koniec, mili Państwo, pozdrawiam najlepszego, już dom kończy.